Cześć! Dzisiaj jestem znowu sam, bez taty. A, i zostawiajcie 20 łapek w górę. I subskrybujcie mój kanał. Mamy tutaj skorpiona. Dzisiaj i on, jak widać, ma dziurkę taką i ma ogon. I ma takie tutaj, no czekaj. Tutaj ma takie paski. Teraz pokażemy wyścigówę. To tutaj jest, tutaj są kości. Tutaj jest taki znak. I ma kółka. I sam ten zestaw złożyłem. Gdzie to? O tu. I widać tu ma otwieraną szybkę ten wyścigowiec. I mu się ruszają nogi, tylko nie chcę pokazywać. I ma biały kask. Otwierany. Tak jak wszystkie ludziki Lego. Z kaskiem. I teraz przejdziemy tu. Do tego. Do tej wyścigówki znowu. Tutaj ma taki dach. Tutaj jest naklejka. Tutaj tak zrobię. No. I tutaj mamy filmik. Nie filmik, tylko silnik. No. I tutaj, jak widzicie, jest ciemno. Czekajcie, sam sprawdzę. Tam są takie dwa małe kółka i jedno duże kółko. O tak. Tam już coś widać. Ale nie będę pokazywał. Tak jak w tamtym następnym też się to otwiera. Bo babcia mi jeden kupiła, czyli ten, a drugi tata tamten z kajakiem.
I go też sam złożyłam. I tutaj ma taką konstrukcję. I tutaj, jak widać, jest taka łapka, ale nie łapka w górę. Taka do przytrzymywania. O, tutaj. Tutaj też jest naklejka. I tutaj. I tu. I tu. I nigdzie nie więcej nie ma naklejek. O! I tutaj można złapać drugim ludzikiem za rękę. I tutaj kolejnym ludzikiem. Mówiłem, że są kości? Tak, mówiłem. Dajcie znać w komentarzach, czy ten filmik wam się podoba. Więc zostawiajcie łapki w górę. Życzę miłego oglądania, bo już nagrywamy. No, tutaj mamy takie odpinające koła. A tutaj ma dziurę. Czekajcie. Mają. Tutaj, jak widać, mają 4 koła. I mają silniki. Czekajcie. Muszę to przeczytać. I chyba to będzie na tyle. Więc pa!